dwudziestego pierwszego kwietnia, Łukasz Pracało. Witam i zapraszam na kolejne wydanie wiadomości sportowych. W sobotnie przedpołudnie w hali sportowej Zespołu Szkół imieniem generała Józefa Kustronia w Lubaczowie odbył się drugi halowy turniej piłki nożnej trzydzieści pięć plus o Puchar Burmistrza Miasta Lubaczowa wspierający akcję Zaczytani. Do turnieju piłkarskiego przystąpiło siedem zespołów: Traper Lubaczów, Kaziki Kolbuszowa, Old Boys Gniewczyna, Weterani Gmina Lubaczów, Polak Team Lubaczów, Roztocze Nowojaworowsk i Team Horyniec Zdrój. Warunkiem uczestnictwa drużyn w zawodach było wpisowe w formie książki przyniesionej lub zakupionej na stoisku zorganizowanym przez księgarnię Nowa. Skąd pomysł na zorganizowanie turnieju piłki nożnej razem z akcją zbiórki książek?
To znaczy tak, zapoczątkowane to było w zeszłym roku przez mojego poprzednika, pana Piotra Solika, który we współpracy z panią dyrektor, panią Katarzyną Pelc-Antonik, wpadli na pomysł, że przy organizacji turnieju, powiedzmy takiego towarzyskiego dla dorosłych, bo organizujemy również turnieje dla dzieci, ale dla, przy takim turnieju dla dorosłych i z takim zaznaczeniem, że muszą być to osoby powyżej trzydziestego piątego roku życia, że no, taki turniej skupia wielu zawodników, wielu kibiców, którzy mogliby przyczynić się do jakiejś fajnej rzeczy. No jedną z takich fajnych rzeczy jest właśnie taka akcja Zaczytani, której patronuje pani prezydentowa. Jest to wspaniała akcja, drużyny chętnie odpowiedziały na apel. Jedna drużyna nie dojechała z przyczyn technicznych, ale, ale zapowiedziała chęć udziału w jakichś takich kolejnych edycjach, które będą miały miejsce tutaj u nas w Lubaczowie. I no jest to, ma to taki wydźwięk, powiedzmy, nawet międzynarodowy, bo w tym roku mamy drużynę z Ukrainy, Roztocze Nowojaworowsk, mamy drużynę, w ogóle drużyny z, z Podkarpacia, no nie, nie jestem w stanie wymienić tutaj każdej drużyny z nazwy, bo, bo nie pamiętam, ale, ale naprawdę jest to sympatyczna impreza i każdy no, bardzo chce w tym uczestniczyć.
Po blisko pięciogodzinnych zmaganiach najlepsi okazali się zawodnicy Trapera Lubaczów, którzy w wielkim finale po dogrywce pokonali Roztocze Nowojaworowsk. Trzecie miejsce zajęła ekipa Old Boys Gniewczyna. Dzięki tej akcji udało się zebrać ponad setkę różnych bajek i książek oraz audiobooki, które zostaną przekazane dla podopiecznych Domu Dziecka w Nowej Grobli, gdzie powstanie nowa, zaczytana biblioteczka dla jej mieszkańców.
Drugi rok z rzędu wygrywamy, chociaż ten turniej był trudniejszy chyba niż ten pierwszy. Przeciwnicy okazali się mocni, ale wolą walki i determinacją udało się wygrać. Cały turniej był na, na niezłym piłkarsko poziomie, wszystkie drużyny grały równo, wyniki były bardzo wyrównane, także chyba należy pochwalić wszystkie drużyny, które grały w tym turnieju.
W ostatnim czasie co chwilę słychać, że Traper osiąga jakieś sukcesy. Ile osób wchodzi już w skład tej drużyny?
Skład chodzi, w skład nasz wchodzi ponad dwadzieścia osób. Rotacja następuje w zależności od czasu i możliwości, kiedy jeździmy na te turnieje i spotykamy się na swoich spotkaniach, na swoich treningach.
Jeszcze raz gratuluję i życzę powodzenia w przyszłości.
Dziękuję. Do zobaczenia na następnym turnieju. Chciałbym przy okazji podziękować władzom, chciałbym podziękować bibliotece na czele z Kasią Antonik, chciałbym podziękować dyrektorowi M O S-u Waldkowi, który wspiera nas organizacyjnie. My dajemy od siebie sportową stronę, oni dają organizację i kręci się to bardzo fajnie. Do zobaczenia za rok.
W sobotę rozmawialiśmy z naszym obecnym mistrzem Polski w kickboxingu. Mateusz opowiedział nam o tej ciężkiej przeprawie, o treningach, które prowadzi i o zbliżających się mistrzostwach świata.
Powiedz nam, jak wrażenia po walce, po turnieju, po wygranej, jak już przyjechałeś tutaj do Lubaczowa.
Przede wszystkim no bardzo się cieszę, że odzyskałem w końcu tytuł Mistrza Polski. To był dla mnie priorytet na ten sezon, na dwa tysiące piętnasty rok. No, jakie mogą być wrażenia? Cieszę się bardzo z tego względu, bo nie był łatwy to bój, cztery pojedynki, z czego dwa z zawodnikami najwyższej klasy i no wszystko wygrane, także no, co tu chcieć więcej. Przygotowania tak naprawdę zaczęły już mi się po Mistrzostwach Polski w dwa tysiące czternastym roku, kiedy przegrałem. Już wtedy takie założenie było, że żeby odzyskać ten tytuł. Wtedy zaczęły się przygotowania. Na początku przygotowałem się, wiadomo, u siebie w klubie w Jarosławiu, ale od końca stycznia jestem na kursie szkoleniowym ze Straży Pożarnej i tak naprawdę przygotowuję się sam indywidualnie. Tam czasem jeździłem na zgrupowania kadry czy na jakieś konsultacje do trenerów. No ale w większości to była praca indywidualna, także no podwójnie się cieszę za, przez ten sukces.
I co dalej? Kiedy Mistrzostwa Świata?
Mistrzostwa Świata zaplanowane są na jesień, chyba w listopadzie, nie jestem do końca pewny, ale w listopadzie. No i ten tytuł Mistrza Polski, można powiedzieć, daje mi przepustkę wyjazdu, na wyjazd na te Mistrzostwa Świata i mam nadzieję, że tam też uda się zrobić jakiś dobry wynik.
Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale trenujesz, otworzyłeś szkołę tutaj w Lubaczowie. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w zajęciach u ciebie?
E, tak, od e, listopada, w sumie od października nawet, e, rozpoczęliśmy, założyłem własną sekcję kickboxingu w Lubaczowie, Kickboxing Game Over Lubaczów. E, zajęcia prowadzimy trzy razy w tygodniu i tak naprawdę e, wystarczą tylko chęci. Wystarczy przyjść na salę e, w określonych godzinach, przyjść i rozpocząć z nami trenowanie. No, no na pewno zapewnię e, solidny wysiłek, ale i też świetną zabawę, bo to trening przez zabawę to jest naj, najlepszy trening i daje najlepsze efekty.
No masz sporo zajęć, więc chyba musisz jakoś to sobie wszystko zorganizować. Jak sobie e, dajesz radę?
Na początku było ciężko, musiałem kombinować, niektóre rzeczy przestawiać, ale no wiadomo, już z czasem zaczyna się już tak robić wszystko w stałych godzinach, także e, można jakoś tam to zaplanować z góry na cały tydzień czy na cały miesiąc i nie ma z tym jakichś większych kłopotów. Na sam koniec chciałbym podziękować moim spo- sponsorom, czyli S K R Klub Obsza i Kickbox i Game Over Cycles w Lisich Jamach, którzy wspierają mnie zawsze w wyjazdach na zawody e, i oczywiście dopingują. Dziękuję bardzo.
Kolejny weekend i zero punktów zdobytych przez Pogoń Sokół Lubaczów i Roztocze Narol w jarosławskiej okręgówce. W Lubaczowie miejscowy M K S podejmował lidera z Wiązownicy i przegrał trzy do zera, natomiast Roztocze miało w tej kolejce zdobyć pierwsze punkty na wiosnę, ale ostatecznie wróciło z Kisielowa z pięcioma straconymi bramkami. W następnej kolejce Pogoń podejmować będzie Czuwaj Przemyśl, a Narol Granica Stubno. W niedzielne popołudnie rozegrane zostały spotkania szesnastej i jedenastej kolejki lubaczowskiej A i B klasy. Pierwsze mecze odbyły się już o godzinie trzynastej. Pierwszy remis w tym sezonie odnieśli zawodnicy Zabiały Stare Sioło, którzy u siebie dwa do dwóch zremisowali z Unią Łukawiec. Potknięcie Zabiały wykorzystali zawodnicy Wólki Krowickiej, którzy u siebie pewnie trzy do zera pokonali spadkowicze z A-klasy Piasta Antoniki i tym samym zostali samotnym liderem lubaczowskiej B-klasy. Wiosenne rozgrywki dobrze rozpoczęli również zawodnicy Błękitnych Zalesie, którzy tym razem skromnie jeden do zera pokonali Stary Lubliniec. Swoje mecze wygrały również drużyny z powiatu jarosławskiego. Ryszkowa Wola pokonała jeden do zera Wolę Wielką, a Dąbce Tula dzięki zwycięstwu trzy do jednego nad ostatnią Opaką skoczyła na pozycję wicelidera lubaczowskiej B-klasy i już za tydzień w najciekawszym spotkaniu kolejki powalczy o utrzymanie tej pozycji z Zabiałą Stare Sioło. Bez większych niespodzianek odbyło się w rozgrywkach lubaczowskiej A-klasy. Liderzy pewnie wygrywali swoje spotkania. Czarni Oleszyce u siebie cztery do dwóch pokonali Juwenię Cieszanów, Graniczni Krowica cztery do jednego wygrali z Płazowem, a kolejne wysokie zwycięstwo odniósł lider z Wielkich Oczu, tym razem pokonując dziewięć do zera Błękitnych Futory. W najciekawszym spotkaniu kolejki Start Lisie Jamy u siebie po zaciętym boju wygrał trzy do dwóch ze Zdrojem Horyniec. Bez punktów na wiosnę pozostają nadal zawodnicy z Dachnowa, którzy tym razem przegrali cztery do dwóch z Rudą Różaniecką. W pozostałych spotkaniach Zryw Młodów trzy do zera pokonał Czerwonych Ceków, a Wiktoria Starych Dzików dwa do zera wygrała z Baśnią Dolną. Drużyna uczniów Liceum Ogólnokształcącego imieniem Tadeusza Kościuszki w Lubaczowie zajęła drugie miejsce w turnieju finałowym Wojewódzkiej Licealiady Piłki Siatkowej Chłopców. W rozgrywkach finałowych udział wzięło cztery najlepsze siatkarskie drużyny szkolne z Podkarpacia: Piąte Liceum Ogólnokształcące w Rzeszowie, Liceum Ogólnokształcące w Ropczycach, Zespół Szkół Technicznych w Strzyżowie i gospodarze imprezy Liceum Ogólnokształcące w Lubaczowie.
Zawody rozegrano systemem pucharowym z rozstawieniem drużyn z gier półfinałowych. Losowanie sprawiło, że licealiści z Lubaczowa zmierzyli się z kolegami z Ropczyc, a rzeszowianie zagrali z uczniami ze Strzyżowa. Gospodarze doskonale rozpoczęli turniej, wygrywając w półfinale dwa do zera i w finale mieli zmierzyć się z ekipą z Rzeszowa, która wcześniej również dwa do zera pokonała Strzyżów. W spotkaniu o złoto, mimo żywiołowego dopingu kibiców i atutu swojej hali, gospodarze musieli uznać wyższość zespołu piątego L O w Rzeszowie i ostatecznie po porażce dwa do zera zajęli drugie miejsce na Podkarpaciu. Jako ciekawostkę należy podkreślić fakt, że zwycięzcy trenują na co dzień w Asseco Resovia Rzeszów i występują w ligowych parkietach różnego szczebla. Z kolei drużyny lubaczowskiego liceum tworzą w większości zawodnicy klubu S S P S Czarnych Oleszyce, którzy w obecnym sezonie wywalczyli awans do trzeciej ligi, oraz zespołu A S Prokadi Lubaczów, udanie debiutującego w minionym sezonie w rozgrywkach czwartej ligi. Gratuluję przede wszystkim zwycięstwa, drugie miejsce w finałach wojewódzkich szkół ponadgimnazjalnych. No, jak wyglądała droga, żeby osiągnąć to miejsce?
Droga była, no, powiedziałbym, i trudna, i łatwa. Przejąłem w tym roku drużynę piłki siatkowej, skleciłem chłopaków z Prokadii Lubaczów i z Czarnych Oleszyce. Na powiecie wygraliśmy po dwa zero wszystko, spokojnie. Potem rejon odbywał się u nas. Też pokonaliśmy wszystkie drużyny po dwa zero. Wyszliśmy z pierwszego miejsca z rejonu i w półfinały wojewódzkie graliśmy w Rzeszowie na Resovii, w Mosirze i tam przegraliśmy tylko z, właśnie z piątym L O, zapleczem Resovii. Czwarte L O pokonaliśmy dwa jeden. Potem dostaliśmy się z drugiego miejsca na baraże. W barażach graliśmy z L O Sanok i L O chyba Stalowa Wola. No, tu wygraliśmy też baraże z, pewnie i finał też postarałem się i pan prezes Buczko postarał się, żeby finał właśnie był u nas. No w finale pokonaliśmy jedną drużynę dwa zero z Ropczyc, ale już sam finał, chyba sama marka Resovia świadczy o tym i chłopcy jakby ulegli nie tym chłopakom, tylko ulegli właśnie napisowi Resovia.
No i teraz pytanie w następnym roku, czy ta drużyna się zmieni? Czy tutaj są maturzyści?
Jest czterech maturzystów i czterech maturzystów już na następny rok nie będzie grało, ale sądzę, że przyjdą nowi chłopcy i no, będziemy coś pracować z nimi po prostu.
Rusza plebiscyt na najlepszego sportowca i trenera ziemi lubaczowskiej. Głosy na swoich kandydatów będzie można oddawać na stronie naszej telewizji. Gorąco zachęcamy do głosowania. To wszystko w dzisiejszym serwisie. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy za tydzień.